Witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszym przesłaniu. Na dziś wylosowałam kartę z runą Raido. Ta karta, właściwie runa, może świadczyć o tym, że czekają Cię nieoczekiwane zwroty akcji, nieoczekiwane zakończenia, czy to relacji, czy to sytuacji, które no, nie są już dla Ciebie dobre. Ta runa może świadczyć również o tym, że czeka Cię jakaś podróż, e, możesz planować podróż, może na wakacje, chcesz gdzieś jechać i będziesz właśnie planował, planowała te wakacje. Ta runa może świadczyć również o tym, <clears throat> że wszystko, co się teraz będzie zadziewało w Twoim życiu, będzie to odgórne, od losu. Ta runa może świadczyć również o tym, że mm, może czekają Cię lub już się rozpoczęły w Twoim życiu zakręty, wybory innych dróg, e, może zmiany w pracy lub e, będziesz zmieniał, zmieniała pracę. Pamiętaj tylko o tym, że wszystko to, co się konczy, jest po to, by, by mogło przyjść nowe. Więc nie poddawaj się, nie rezygnuj ze swoich marzeń i pamiętaj, aby iść śmiało przed siebie, bez względu na to, co się wydarza w Twoim życiu. Cudowności Ci życzę.